Siema, cześć, cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy grać sobie w Minecrafta na trybie przetrwania. Więc no co, no przechodzimy do gry. Przydałoby się jakieś drzewko ściąć, jak to bywa w Minecrafcie. Pierwsze co na wstępie zawsze musi być drzewo ścięte. Oczywiście z łapy. No dobra, jest osiągnięcie. Dobytek, więc bajeczka. Pyk. Dawno się nie grało w Minecrafta, to się nie wie. Dobra. A co to jest? Co to jest? Wygląda jak jakiś teleport. Oh my god, co to jest? Dobra, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj akurat gramy w Minecrafta na teksturpaku zrobionym totalnie na Paincie. Spójrzcie na te drzewa, spójrzcie na tą trawę, na to wszystko, jak to wygląda barwnie ogólnie. Mi się podoba, znalazłem go i macie w opisie link do tego teksturpaczka. Naprawdę teksturpaczek jest no zarąbisty. Spójrzcie na tę kurę. No wygląda cudnie. Grzybki, no mi się mega podoba ten teksturpaczek, fajnie zrobiony. Jasne słońce, no jak słońce wygląda. Woda w ogóle, ruchy wody, wszystko zachowane. No bajkowo, dobra. Mamy drzewo. Zdałoby się znaleźć jakiś cave. Owieczko, chodź tu. Nie zwracajcie uwagi na to, ja jestem totalną lamą w Minecrafcie. Nie mogę znaleźć żadnego cave'u. Dobra, mam cave. No ale cave. Dobra, kobla trochę sobie trzeba wykopać. Epoka kamienia. Nie, no tekstur paczek fajny. Crafting jaki w ogóle. W ogóle wszystko tak wygląda jak prosto narysowaną, prostą krechą. Ale bardzo fajny, przejrzysty, fajny. Mi się podoba. Dobra, wyjdźmy stąd. Tu nie mamy nic. Potrzebujemy więcej drzewa. Więcej drzewa. Zdobądźmy trochę więcej drzewa. Jaki pień. Kwiatuszki. Liście. No co jest? Nie znajdę w ogóle tutaj cave'u. Białą wełnę mamy. Wełna jak w ogóle wygląda. Nie, teksturpak jest kozacki. Mamy wioskę. Wioskę villagerów. Zobaczymy, jak ogólnie wygląda też wioska tutaj. Dobra, idziemy. Oh my god! Creeper. Creeper fajnie wygląda.
Wybuchy, jak w ogóle eksplozja tutaj śmiesznie wyglądała. Dobra, zobaczmy wioskę. Siema golem. Sztos. O. Nie, nie będę was okradał. Dobra. Potrzebuję od was jakiś papu. Macie za to piec, ale ja nie mam węgla. Więc nic z tego nie będzie. O, znowu creeper. Siano. Siano sobie wezmę. Dobra, idziemy. Dawać mi siano. Będzie chleb, będzie chleb. Jakie w ogóle oni mają miny? To jest też dobre. W ogóle jak wygląda wasz interfejs? A, no, to jesteście ci villagerzy, co nie da się z nimi nic zrobić. Ta wioska jest taka duża? Nie. Myślałem. Tutaj raczej no nic chyba nie będzie. Enchanting. Ale ja nie będę się bawił enchanting. Enchantowanie. Wow, pochodnia. <laughs> W ogóle nawet chyba tutaj nie działa. Kościół, alchemia. Dobra, muszę być blisko tej wioski, bo ją mam. Ona mi się przyda, żeby coś tutaj zdziałać. Ale moim głównym celem jest po prostu dotarcie do Netheru, żeby wam pokazać Nether. Dobra, mam siekierkę zrobioną. Jeszcze bym sobie mieczyk zrobił. I tu, co tu mamy? Dobra, cave'ik mamy. Czyli trzeba będzie zejść na dół do tego cave'iku. Dobra. Mieczyk. A jeszcze bym sobie... Dobra, chwila, moment. Chwila, moment, chwila, moment. Dawajcie mi pochodnie, bo mi się nie chce robić więcej drewna. Nie wiem w sumie po co to zbierałem. Mi i tak nie <laughs> zależy, żeby ten, tylko po prostu chcę dostać się i zobaczyć, jak wygląda tutaj Nether. Dobra. I o tym. Dobra, wchodzimy tutaj do cave'u. To skrzanie. Ale widzę, że mam żelazo. O, zmuliło mi Minecrafta przez chwilę. I znowu mi zmuliło. Dobra, mamy fajny cave'ik. Jest git.
Okej, teraz musimy zrobić tak, żeby mieć obsydian. Ale najpierw się przydało znaleźć jakieś diaksy. Więcej żelaza do przetopienia. Ogólnie piecyk wygląda tutaj bardzo prosto. Mi się podoba. Jest mega... No jest fajnie. Najbardziej to jest <laughs> tutaj komiczny mieczyk. Ale no zależy, jaki kto ma gust. No i mamy diaksiki. Dwie. Dwie sztuki tylko. No nie mów. Nie, dobra, są trzy. Uff. Stać nas na kilofik. Bryłka żelaza, tak będzie wam wyglądać. No, mam na razie mało odblokowanych rzeczy, ale dobra. To mamy, to mamy. Więcej patyków sobie narobimy. Mamy kilofek. Przepala resztę. My się szykujemy. O, ogólnie złoto znalazłem. Więc spoko, ale jedną sztukę. Nawet nie. Więcej. No, ale to musiało być o wiele więcej. Słyszę tu jakiegoś moba. Chciałbym zobaczyć, jak wyglądają, ale na razie nie. Dobra, żelazo się przepala. I ta wełna mnie trochę tutaj denerwuje, bo nie wiem, czy to jest andazyt, czy co to jest w ogóle. Ale dobra, jest spoko. Idziemy dalej przed siebie. I mamy coś. Dobra, tak wyglądał właśnie <laughs> zombie. Taki śmieszny. Kurczę, znowu. Was tu będzie sporo, widzę. Nie, nie mogę zginąć od ciebie, młody. Dobra, obsydian to tu wygląda no spoko w miarę, moim zdaniem. Dobra, zobaczmy, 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 zobaczmy. Ale potrzebuję jeszcze krzesiwo. Muszę znaleźć krzesiwo.
Dobra, obsydian już też mamy. O, złotko. Dobra, nice. To sobie zbierzemy. A, bo co nam szkodzi? No to co to? To jakiś... To żwir, dobra. Mamy żwir. Więc jest spoko. Ale szczerze mówiąc, ciężko byłoby mi odróżnić to od reszty. Mamy żelaza. O, od razu mamy krzem. Dobra, nice. Więc będziemy wchodzić do Netheru. Wiekopomna chwila. I resztę wam pokażę normalnie, jak to wygląda. Dobra, mamy portal. Wchodzimy do portalu. Nether wygląda mega dziko. Naprawdę mega dziko. Dobra, szukamy twierdzy. Może znajdziemy. A żebym się nie zgubił, to sobie czymś muszę zaznaczyć. Powiem wam tak, nie mogę znaleźć twierdzy, więc chyba wam nie pokażę dalej, jak to będzie wszystko wyglądać. Ale oczywiście polecam wam ten TexturePack do pobrania. I co? I <laughs> co mam dalej, no? Słyszę gasta cały czas. Najbardziej, chyba najśmieszniej tutaj wygląda. Chciałem go zobaczyć w ogóle. Pillagerzy w ogóle jacy. Nie pillagerzy, tylko ten świnie zombie. O, Enderman. Endermana nie wiem, jak tutaj wygląda. A spojrzymy się na Endermana, proszę bardzo. A nie, wygląda normalnie. Dobra. Spojrzałem się na Endermana, nie będę miał teraz życia. Więc kończę ten odcinek. Na razie.